Dzień dobry. Witamy Państwa w pigułce wiedzy numer 2 z tematu wyznaczanie przemieszczeń w belkach. W pigułce tej przedstawimy Państwu różniczkowe równanie linii ugięcia. W przypadku wyznaczania ugięć w belce jedyną siłą przekrojową, która będzie miała wpływ na ugięcia, jest moment zginający. Wpływ siły poprzecznej na wartość ugięć jest bardzo mały i wynosi mniej niż 5%. Przy takich klasycznych belkach, przy których stosunek długości belki do wysokości przekroju jest większy niż 10. I przy takich belkach wpływ właśnie siły poprzecznej na wartości ugięć wynosi mniej niż 5%, wobec tego po prostu pominiemy siłę poprzeczną przy wyznaczaniu ugięć. Przypominamy sobie, że dodatni moment zginający to jest taki, który rozciąga dolną część belki. Reguła prawej dłoni, czyli zawinięta strzałka to są 4 palce. Kciuk pokazuje nam wektor momentu zginającego. I teraz zakłada się, że belka jest wykonana z materiału jednorodnego. Wobec tego na całej długości tej belki, w każdym punkcie tej belki, moduł Younga materiału, z którego wykonana jest belka, jest taki sam. Belka na pewnych odcinkach, albo cała, będzie prętem pryzmatycznym, czyli wtedy także jest stały moment bezwładności. I równanie różniczkowe linii ugięcia wtedy ma następującą postać. Druga pochodna linii ugięcia równa się minus m od x dzielone przez e razy iy. Tak, i ten mianownik tutaj po prawej stronie jest wielkością stałą. I ta wielkość, która jest w mianowniku, czyli iloczyn modułu Younga razy moment bezwładności, nazywamy sztywnością przekroju pręta na zginanie. Jednostką w układzie SI jest newton razy metr kwadrat. My będziemy oczywiście najczęściej używali kilonewton razy metr kwadrat. Z kolei to wyrażenie, które jest cały ten ułamek po prawej stronie, czyli M przez EI, to jest tak zwana krzywizna belki. Jak wiadomo, krzywizna jest odwrotnością promienia krzywizny. Czyli jeżeli na przykład mamy okrąg o promieniu 5, to jego krzywizna wynosi 1/5. W przypadku odcinka prostego promień krzywizny wynosi nieskończoność, a krzywizna wynosi 0. Dziękujemy za uwagę.